Koncerty, występy artystyczne, pokazy i kulinarne przysmaki. Tak w skrócie można opisać tegoroczne Dni Baranowa. Gminna impreza w miniony weekend odbyła się na miejscowym rynku. Tegoroczne święto mieszkańców gminy Baranów rozpoczęło się w sobotni wieczór biesiadą polską. Na ten dzień organizatorzy przygotowali także zabawę taneczną. W niedzielę świętowanie rozpoczęło się już od wczesnych godzin popołudniowych. Podobnie jak przed rokiem, tak i teraz mieszkańcy gminy Baranów mogli korzystać także z licznych atrakcji, zwłaszcza kulinarnych.
Dużo atrakcji, dużo fajnych y, rzeczy, między innymi pieczony baran. Y, Dowiedziałam się przed chwilą, że już nie skosztuję, bo się skończył. Y, Taki był smaczny. Y, Oczywiście loteria, y, występują dzieci, występuje młodzież y, gimnazjalna, y, tańczą. No dużo, dużo atrakcji. Y, Aha, jeszcze koła gospodyń się wystawiają ze swoimi wiktuałami.
Jako pierwsi na scenie w niedzielne popołudnie zaprezentowali się uczniowie ze szkół gminy Baranów oraz Baranowskiego Studia Tańca. Był także występ chóru Słupianie, pokazy zumby oraz gimnazjalnej grupy kabaretowej i program Piosenka jest dobra na wszystko. Na scenie pojawił się zespół Abba Cover, a gwiazdą tegorocznych Dni Baranowa był André. Całość zakończyła zabawa taneczna.